Czas się pozbyć złomu. Troszkę złota do kieszeni wpadło.
It's not a scam.
Eee. No babo wredna. Ile ona będzie miała tych map? Milion?
See you later.
Ups. Zaczyna być krucho z miejscem. Nie żartuję, będzie źle. Hmm. Zaczęłam się zastanawiać nad tymi wszystkimi poziomami. I dochodzę do wniosku, że pod koniec każdego, każdej takiej mapki, to ja nie wiem na jak, już na jakiej mapce jestem, bo wszystkie są właściwie takie same. Nie wiem, czy robię jakiś quest poboczny, czy robię mapy skarbów. Ech. Genera- generalnie monotonna gra. Początkowo wydaje się fajniejsza od Diablo dwa, ale jakby bardziej monotonna jednak. Trzeba lubić tego typu... Uuu. Trzeba lubić tego typu rozrywkę. Ale to chyba mężczyźni lubią niezobowiązujące tłuczenie stworów. Pach, pach, pach i w łeb, i w łeb, i w łeb. Jednak ten facet, co występował w jakimś show i mówił na temat e, tak zwanego Nothing Box, miał trochę racji. Tak sądzę. Następna gra, którą będę nagrywać, mam nadzieję, że nie wybiorę niczego tak monotonnego, że mnie nie odbije. Potrzebuję odmiany, potrzebuję czegoś, czym się więcej dzieje. Nie tylko tłuczenia, ale też fabuły. Potrzebuję żywszego bohatera.
I szczerze powiedziawszy, jeszcze nie wiem, co to będzie. Zastanawiam się nad kilkoma tytułami. Gier na półce mam w cholerę. Kwestia tylko wybrać, które będzie pierwsze. Prawdopodobnie słychać teraz, jak moje szczury piją wodę z poidła. Nie wiem, czy ten mikrofon aż tyle rejestruje. Wiem, że jak później będę usuwać szumy, to prawdopodobnie większość tego dźwięku zaniknie. Uuu, żelki! Szczy- szczytem byłoby, gdyby zrobili je w formie tych misiów, jak misiożelki. He. Ale nie, woleli zrobić takie żelki galaretkowate, takie małe, takie. Szkoda. Hmm. Kapliczka nie chce ze mną porozmawiać, bo mam chyba full. No, mam full. Ale już nie mam, haha. Au, au, au. To mnie bije. Wow, całe stado. Dwa ciosy i poszło. Nieźle. To o was źle świadczy, wiecie? You're weak.
My inventory is full.
Dia. Muszę wytłumić wiatraki w komputerze. Za mocno brzęczą i potem straszne szumy są na nagraniach. A jednak chłodzenie idzie ze swoją ceną. Zbiera żniwo. Oho. Pan chce ze mną porozmawiać? Do widzenia.
Ten szkielet zawsze mnie myli. Muszę sobie przypominać, że on jest stworzony przez pieska. Piesek nekromanta. Albo stworzył... Tak, stworzył dwóch. Super. Wow. Pajączki! I już po pajączkach. Aha. Czy tam już będzie portal? Teoretycznie gdzieś tu powinien być. Przestań się teleportować, Daniu. O, ho, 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 ale luda. Generalnie to robię się głodna. Wobec czego może się okazać, iż zaraz skończę to nagrywać, po to tylko i wyłącznie, żeby pójść coś zjeść.
My inventory is
Bo jak tak dalej pójdzie, to na nagraniu będzie słyszeć nie tyle, słychać nie tyle mój głos, co moje burczenie. Mój wewnętrzny niedźwiedź się odezwie. Hm. O matko. Wow, wow, <laughs> jaka nazwa.
My inventory is full.
To się nazywa brak miejsca. Kolejny pająk. Twardy, wytrzymał dwa ciosy. O, tam dalej jest chyba już teleport. Piesku, chyba skończyły ci się szkielety. O nie, jest jeszcze jeden, okej. No nie, nie kicaj, daj się trafić. O właśnie.
Robię się coraz bardziej głodna. Jeśli jest ser żółty, to sobie zrobię tościki. Bo ketchup chyba jeszcze jest. Jak sera nie ma, ale jest miodzik, to sobie zrobię grzanki z miodem. To jest dobry pomysł. Na dziś. Jedyny zły pomysł, jaki przychodzi mi do głowy, to dalej pozostawać głodną. Pusto. O, duży pan, który prosi się o lanie. Won. Zrobić przejście. Au. No, nie mogę się do niego... O, właśnie. Leżysz. Ty leżysz, a ja stoję. I kto jest górą? Ha? Ha?
My inventory is full.
Ojej, ale mnie spowolniły. O, kurka wodna.
Your pet has departed.
To nie fair. To jest bardzo nie fair. Nie zgadzam się na to. Bunt! Mam pełny ekwipunek. Mam nadzieję, że piesek szybko wróci i będę mogła zapchać mu ekwipunek. Bo tak głupio zostawiać. To oznacza dodatkową kasę. Oj. Psia krew. Ach.
My inventory is full.
Zła jestem. Bardzo zła.
I jednocześnie zbyt głodna, żeby czekać, aż pies przyjdzie. To jest nie w porządku. Bunt. Ech, nazwy, nazwy, nazwy. Hmm.
Take care now.
Wygląda to teraz całkiem nieźle. Tak, tak, tak. <laughs> Niezłego kopa tej umiejętności teraz powinny dawać.
I've got the finest cut gems and amber.
Hmm. Czy jest tutaj coś, co możemy sprzedać? Odpowiedź sama się znalazła. <laughs> Hehehe.
Bye.
Okej, czyli właściwie to chyba na dzisiaj tyle. Cześć!